Jestem Chimek i witam na kanale Gazetki i Promocje. Zastanawiałem się ostatnio, kto pamięta jeszcze sklepy, które nosiły wspólną nazwę tysiąc i jeden drobiazgów. Kiedyś było ich sporo i były prawdziwą skarbnicą rzeczy przydatnych oraz zupełnie bezużytecznych. Nazwa ich zawsze kojarzyła mi się z baśniami Tysiąca i jednej nocy, chociaż skojarzenie to było raczej luźne. Z drugiej strony, gdy się wchodziło do takiego sklepu, to bywało trochę jak w tych baśniach, że człowiek zupełnie nie wiedział, czego się spodziewać po potarciu lampy z dżinem. Czy wyjdzie z niej dżin dobry i spełni nasze trzy życzenia, czy może zły? Tak też i bywało ze sklepami Tysiąca jeden drobiazgów. Nigdy człowiek nie wiedział, co tam znajdzie. Ale chodziło się na zakupy regularnie. Teraz chyba nadal tego typu sklepy istnieją, tylko wspomniana nazwa trochę została zapomniana. W pewnym sensie też można się podobnie poczuć na stoiskach przemysłowych w Biedronce. Co tydzień, gdy się przegląda, co na nich nowego się pojawiło, zawsze znajduje się rzeczy ciekawe, ale i czasem dziwne, a czasem zupełnie dziwaczne. Wszystko jednak znajduje swoich amatorów, bo też każdy z nas ma inne potrzeby i gusta. Trudno więc to oceniać. W każdym razie, aby nieco zmniejszyć zaskoczenie podczas takich zakupów, Biedronka publikuje regularnie katalog oferty przemysłowej. Tak więc już dzisiaj możecie się Państwo dowiedzieć, co magiczna lampa Aladyna przyniesie Państwu w przyszłym tygodniu. Proszę tylko uważać na dżina, bo różnie z nim bywa. Tymczasem zaś zapraszam do przejrzenia koszyka z tysiącem i jednym drobiazgów w Biedronce. Na pewno znajdzie się coś, co wpadnie Państwu w oko. Życzę więc owocnych poszukiwań, udanych zakupów i miło spędzonego weekendu. Do usłyszenia.